Siema, mam sporo nowych takich baterii. Tego mniejszego rozmiaru paluszków, to jest rozmiar AAA. No ale niestety sprzęty mam na te większe baterie, na AA. No i teraz co z tym zrobić? Można by jakąś sprężynkę tu dogiąć, coś podłożyć. A można też zrobić adapter. O taki w 3D. No i staruszka dawno nieużywana, zakurzona biedulka. No nic, może ruszy z tym kurzem. Nie będzie się blokować. No i to mi się wydrukowało z taką podstawą. Kiedyś drukowałem bez tej podstawy, bo to jest takie dość długie i żeby się to po prostu przy drukowaniu nie przewróciło. Kiedyś drukowałem bez tej podstawy i się nie przewracało, ale jest taka opcja, więc zawsze ją sobie odhaczam. Trochę jest potem z tym, trzeba to oberwać. Tutaj można by to było lekko albo nożykiem, albo przeszlifować. No ja sobie to już przeszlifowałem lekko. No i tutaj jest dziurka. Tutaj sobie śrubkę po prostu no, w tą dziurkę i od drugiej strony nakrętkę. Tutaj już mam zrobione o dwa. Wkłada się tu. Cyk. O, nie w tą stronę. Cyk. I działa. Także wykorzystam po prostu te baterie, niech się nie marnują. Szkoda je wyrzucić, mam ich bardzo dużo naprawdę, więc tak sobie z tym radzę. Także to tyle, na razie, do zaś.